Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, zapraszam na gimnastykę. Prawie codzienną, bo tylko systematyczność daje wyniki, prawda? A my dbamy o zdrowie, dbamy o kondycję, szczególnie w takim trudnym czasie jesiennym trzeba o tym pamiętać. Wdech, wydech. Nie zawsze chce się dużo spacerować po deszczu, po rozmiękłych liściach w parku. No to wtedy można po prostu dłużej poćwiczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Oddychamy i zaczynamy rozgrzewkę jak zwykle od rozgrzania mięśni szyi. Głowa na bok. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Lekkie rozluźnienie. Pochylamy głowę do przodu. Wciągamy przy tym brzuch. Barki są opuszczone. Wysuwamy szyję i leciutko poruszamy głową. Lewo, prawo, tak centymetr, dwa. Rozluźniamy trochę kark. I teraz takim tym ruchem podchodzimy do góry. Jesteśmy wyprostowani. Odchylamy głowę do tyłu. Mocno. Oddychamy. Lekko rozchylamy usta. I powracając, domykamy wargi. Wdech, wydech. Rozluźniamy i powtórka. Głowa na ramię. Wyprost. Druga strona.
Wyprost, głowa w dół. Pamiętamy o brzuchu, który powinien być wciągnięty, o barkach opuszczonych, o wydłużonej szyi. I powoli, powoli wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech i odchylamy głowę do tyłu. Rozchylamy usta i powrót. Wdech, wydech. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk dociskamy. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w sufit. Przenosimy głowę w drugim kierunku, patrzymy w drugą stronę. Odchylamy lekko głowę do tyłu, unosimy brodę wysoko i patrzymy w sufit. Lekko rozluźniamy i powtórka. Patrzymy w pierwszym kierunku. Zaczynałam od prawej strony, więc w prawą. Głowa do tyłu, do góry broda i patrzymy w sufit. Rozluźniamy. Drugi kierunek, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i sufit. I rozluźnienie w jedną i w drugą stronę. Luźne ręce, hop, coraz wyżej i obejmujemy się czule. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz jedna ręka zaciśnięta, pięć do przodu, druga raz, dwa, trzy, cztery. Bark również pracuje, pięć i do tyłu. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz ręce w górę. Łączymy dłonie palcami. Jesteśmy na wysokości, przedramiona na wysokości barków i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Przód, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wdech, wydech. Pięść o pięść. Przedramiona są dalej na wysokości barków i boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Przód, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I luźne ręce. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. A teraz lekko obniżone kolana, zgięte. Jesteśmy cały czas w pionie, nie pochylamy się do przodu i duże koła biod-, biodrami kręcimy. Trzy razy w jedną stronę, dwa, trzy i w drugą. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. Rozluźnienie i powtórka. Trzy razy w pierwszą stronę, duże koła. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Wdech, wydech. Dłonie mamy na udach i zjeżdżamy w dół. Kolana, plecy proste. Jedziemy dalej, starając się zachować plecy proste. Przystanek, przystanek i jeszcze przystanek. Cały czas plecy proste. Jeżeli to jest dla nas maksimum, to zostajemy, a próbujemy dalej w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i staramy się położyć dłonie na matę przed nami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwytamy za kolana. Łokcie mamy przy stawach biodrowych i wysuwamy raz jedno kolano do przodu, raz drugie. Raz. Pochylamy się. Dwa, trzy, cztery, pięć i jedziemy w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy wyprostowani. Wdech, wydech. Stoimy.
I stajemy na palcach i na piętach. Raz, mocno uderzając piętami i palcami o podłoże. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest to bardzo ważne, dlatego że pobudza obieg limfy, nie tylko krwioobieg, a limfa, wiadomo, jest zależna od tego, jej obieg, czy my się poruszamy, czy nie. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Pięta, palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to jesteśmy uruchomieni. W ciągu dnia też możemy sobie w różnych okolicznościach, można myjąc zęby, czy nawet stojąc na przystanku lekko poruszać. A jest to bardzo prozdrowotne. No to teraz przysiady na y, krześle. Jesteśmy wyprostowani. Wdech, wydech. I tak jakbyśmy siadali na krześle, nie wysuwamy przedtem kolan przed y, palce stóp, co jest ważne bardzo, a pupa wysunięta do tyłu, no bo siadamy, umieszczamy się w krześle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, góra, rozluźnienie. No to siadamy na niższym stole. Raz, dwa, trzy, yy, krześle, <laughs> trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, kochani moi, wytrzymanie. Liczymy do pięciu. Góra. Rozluźniamy. No to teraz sobie zafundujemy na jakimś sto-, stołeczku siadaniu i niski stołeczek. Jak damy radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I teraz góra i dół. Raz, pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Wracamy do, y, na krzesło, ale to niższe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i zostaje nam krzesło normalnej wysokości. Rozluźnijmy się trochę. Wdech, wydech i siadamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I lekko się rozluźniamy. Wdech, wydech. A teraz na matę. W klęku podpartym jesteśmy.
I nadgarstki mamy przy pod barkami, kolana są pod biodrami, wdech, wydech. Chowamy głowę, broda w kierunku obojczyka i chowamy kość ogonową. A teraz odwrotnie, głowa w górę, kość ogonowa również i dół, i góra. A teraz siad na macie, dłonie mamy na kolanach, hop i przód, tył, przód, tył. A teraz połóżmy się i ćwiczymy w pozycji leżącej. Rozluźnijmy sobie teraz stawy troszeczkę skokowe. Stopa zgięta, stopa wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Obydwie stopy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy na boki i do środka. Jeszcze raz. Stopa jedna wyprostowana, stopa druga, ale tak, żeby ruch wychodził z biodra. Dłonie mamy na biodrach i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i boki. I środek. Jeszcze raz boki i środek. Wdech, wydech. Dociskając pięty, biegniemy szybciutko w kierunku y, pośladków. Wdech, wydech. Patrzymy, gdzie są nasze stopy. Unosząc lekko głowę, klepiemy dwa razy jedną stopę, dwa razy drugą. Robimy to na początek pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Składamy dłonie razem, wnętrzami do siebie. Lekko rozsunięte kolana i dłonie między kolana i kładziemy się. I góra, lekko unosząc głowę do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz stop, o złożone dłonie raz na, przed jedno kolano i raz przed drugie. Też pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz łączymy razem te dwa ele- elementy gimnastyczne. Między kolana i boki. Tak? dziesięć razy. Uwaga, lecimy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I rozluźniamy troszeczkę kark. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nogi w górę. Rozluźniamy lekko stopy. Stopy są wyprostowane i kręcą młynka jedna wokół drugiej. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przechodzimy do zgiętych. Stopy mamy teraz zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, stopy w górze, wyprostowane, dziesięć razy wokół siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy trochę rowerek. I do tyłu. Tak? I stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stopy lądują na macie i przekręcamy kolana raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, Trzy, cztery i pięć. Wyprostowane nogi leżą na macie, dłonie mamy w górze i raz jedna dłoń wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Zaciskamy dłonie w pięść i boksujemy góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dobrze. A teraz ręce wzdłuż, nożyce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i rozluźniamy. Ósemki kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę nadgarstki. Jeden i drugi. I zaciśnięte pięści góra, dół. Raz, dwa. Nie zginamy łokci. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz kolana dociskamy do siebie, masujemy lekko kola, ma, y, kręgosłup. Jedna noga zostaje przyciśnięta do przy nas, a druga wyprostowana buja sobie troszeczkę coraz niżej nad matą, ale nie kładziemy jej. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Druga zmiana. Drugą nogę dociskamy do siebie, a druga coraz niżej, coraz niżej i wytrzymuje. Wdech, wydech, wdech, wydech i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ostatnia zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy stopy sobie na macie. Wdech, wydech.
I kręg po kręgu jedziemy w górę, tak? Unosimy biodra w górę. Napinamy przy tym pośladki, mięśnie wewnętrzne i brzuch. Nie podnosimy się wysoko, chodzi o to, żeby ciało były, było mniej więcej w jednej linii prostej. Wdech, wydech, wdech, wydech, jeszcze jeden wdech, wydech i kręg po kręgu, kręg po kręgu opadamy w dół. Oddech. Tak, i jeszcze raz, uwaga, kręg po kręgu, jedziemy, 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 góra. Jesteśmy wyprostowani, napinamy. I kręg po kręgu zjeżdżamy w dół. Rozluźniamy. I ostatni raz. Hop, kręg po kręgu, góra. Napinamy pośladki, brzuch i mięśnie wewnętrzne. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i troszeczkę pięć, trzy i jedzie. Jesteśmy na dole. Wdech, wydech. A teraz przeciągamy się, rozluźniamy ręce wzdłuż ciała. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Leżymy spokojnie. Powoli podnosimy ręce, zaciskamy pięści, rozluźniamy, zaciskamy, rozluźniamy. Kładziemy sobie jedną stopę na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając jedną ręką. Powoli przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie mamy na kolanach. Wdech, wydech, w bok, z wdechem w górę. Rozciągamy się jeszcze mocno i z wydechem opuszczamy dłonie w dół na serce i życzymy sobie miłego dnia. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.